Rozpoczynamy kolejny rok szkolny. Życzę nauczycielom dużo zdrowia, jak najmniej problemów z uczniami i wielu powodów do satysfakcji.
Szczególnie trzecia klasa, bo przed wami jest naprawdę trudny rok, trzeba to wszystko wyrównać i żeby przejść gdzieś jak, na jakimś dobrym poziomie, bo wiadomo, że ten kopniak taki tu ze szkoły się nadaje, e, trzeba otrzymać dobrze, żeby później się
Że tutaj zdążyłem do Was. Nie wiem, pewnie do tego z podstawówki już pewnie nie zdążę, co? Aha, oni dłużej. No to dobrze, to jest szansa, że zdążę, bo już tu któryś etap. Byłem w Psarach, byłem na mszy, byłem w Gródku, byłem u was cztery, jeszcze tu została podstawówka. Ale dużo dobrego wam wszystkim życzę i dziękuję za tą dobrą współpracę między organem prowadzącym, czyli gminą i, i, i dyrekcją, a, a parafią, bo naprawdę jest to, jest to wzorcowe grono pedagogiczne też jest paluszki lizać. Szczęść Boże na ten rok wam życzę jeszcze.
Życzę wszystkim, by ten rok przebiegał pomyślnie, bezpiecznie, w atmosferze zrozumienia i dobrej współpracy. Wszystkiego dobrego na nowy rok.